Cześć i czołem. SR 49.2. Nie wiem, od czego to felga. Zobaczymy, co my tu mamy. Oczywiście wiadomo, bez rękawiczek, no bo jak? Po cywilnemu, no bo jak? O, wałek. Wałek i tu jeszcze, proszę bardzo. No kurde. Z uchwytem wiertarskim, ale zardzewiały, że hej. Że hej. Kurde. Dużo fajnych rzeczy. Potencjalnie fajnych rzeczy tu widzę. A nie, to już było lepiej. Wiertarka ręczna. Co oni to kurde z pieca wyciągli? Że to takie brzydkie? Że to takie brzydkie. Zobaczymy, co tu jest. O, pod pryzmę. Albo do szczęk tokarskich. Boże, do imadła. Nie do szczęk tokarskich, głupoty gadam. Tu jest jeszcze drewniana, chyba stara taka ten. Napęd na pas. Widzicie, to tutaj. Czyk, czyk, czyk. Przynajmniej tak mi się wydaje. Mogłoby to być to. Coś tu dalej. O, tam jest jakieś ciekawsze tematy. Tam u samej góry. Tutaj. Ale cholera. Nie chce mi się tam spinać bardzo. Chyba jakiś koń? Tak mi się wydaje, że to byłby koń. Nie wiem, może się uda, to wam to zbliżę na... Jak będę to montował. Może się uda, może się nie uda. Generalnie to ktoś mi tu śmierdzi rolniczymi klimatami, no ale mogę się też mylić. O, strumiennica w obudowie katalizatora. Nawet nie ma co iść sprawdzać, bo tutaj to by się to nie uchowało. Wierzcie na słowo. <laughs> Od razu by go, jakby to był katalizator, to od razu by go capnęli. Dobra, dzięki. Tu są najpierw zgrabiarka. Chyba zgrabiarka, tak mi się wydaje przynajmniej. O, na 90% jakaś zgrabiarka do siana, do czegoś takiego. Tutaj jakiś... A, to chyba było. To do trawy. Tak, to też było. I tutaj jakiś chopper. Trochę zmęczony życiem. Ale może coś by z tego było? No bo ten to raczej nie, ale ten? Muszę się na spokojnie w domu zastanowić. Najwyżej wrócę tu po niego. Crazy, crazy, cruiser, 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 cruiser.
Z przodu jeden, z tyłu 6 biegów. No nie wiem, zastanowię się nad nim. A co na cienkim? Jakaś pralka, nie pralka. Czy tu coś? Blachologia. Tu blachologia. Tutaj, o, coś do sadzenia chyba. Tak mi się wydaje. No, nie wiem. Nie, tak, na 90%. To koło prowadzące chyba? Nie, tamto będzie prowadzące. Albo to będzie prowadzące. To może być prowadzące. Nie wiem, radełko to się nazywa? I ten. Sławieńskie Zakłady Przemysłu Terenowego. W Darłowie. O, nad morzem. 52 rok. No, coś tu się sadziło chyba. Tak mi się wydaje przynajmniej, ale <laughs> będzie śmiech na sali, jak ktoś mi napisze, że to do czegoś innego. <laughs> Praleczka, dwa rowery, turning, coś tam i ten miejski. Ten miejski to w sumie najładniej wygląda. Podobno aluminiowy. O kurde, jaki leciutki. Kierownica pogięta. Ale tu jest ok. Błotnik do wyrzucenia, bo pęknięty przedni. Hamulce jeszcze stare, ale coś tam banglają. Z tyłu hamulca nie ma, a czy jest na tego? Nie, nie ma z tyłu hamulca. O, tu jest klamka. No sam nie wiem, powiem wam szczerze. Szczerze wam powiem, że sam nie wiem. Zobaczę, czy są koła scentrowane i podejmę decyzję na spokojnie. Tutaj jeszcze tak luknę z wami. Jak nic nie będzie, to zobaczymy, co będzie w następnej scenie. Patrzę, patrzę, nic nie ma, więc chyba ciach. Ulubiony złom. Wydanie kolejne. Cześć i witajcie. <laughs> Jakiś taki dziwny ten początek miałem. Zobaczę, czy doszło coś nowego. O, widzę, że ktoś to wyciągnął. Pewnie też oglądał, pewnie też się zastanawiał. I pewnie też zostawił. No niestety. Coś tutaj. Jest tam sens w ogóle wchodzić?
No raczej sensu nie widzę, więc atak na cienki, chociaż widzę, nawet może i słyszycie, że tam jest rewolucja, bo coś tam się dzieje, także może też się dołapie. Dobra, trochę to zeszło. Jeszcze słyszycie, jak wózek odjeżdża, więc na szybkości, na szybkości to obejrzymy, bo zaraz panowie zamykają, a nie ma co ich denerwować, bo spoko chłopy. I tam jest pełno takiego, ktoś tu coś bebeszył, no. Widać, że miedziucha stąd wychodziła, aż tylko furczało. Tutaj coś oprócz tych blachorów. Stary grzejnik rurowy, no to może nikogo nie ciekawi. Jakaś motoryzacja. O kurde, nic nie ma. Dobra. Zobaczymy, jak to się poukładają te odcinki, jak to będzie podoklejane, w które miejsce, bo jest niestety jak jest. No, także tego. Zobaczymy, co będzie dalej. Cześć i witajcie w kolejnym złomowym odcinku. Oj, szkoda, że nóżki połamane. A taki fajny kociołek. O. Także na dzień dobry. Prawie sezon grillowy rozpoczęty. Więc tak nas to przywitało. A co dalej oprócz tego? Rury, rury. Tu tak na tym grubym bez szału. Chociaż zaraz zobaczymy. Co tu ktoś stworzył? Żeby obciąć na równe długości. Widzę, było coś kombinowane. Wiecie, o co chodzi. Spawa się końcówki. Ciach, trochę od tego. Ciach i mamy równiuteńkie. Dużo naraz. Wielkoseryjnie można się tak bawić. Tutaj coś czy nic. Chyba tutaj. Chyba to nic. Więc od razu atak na cienki i na to, co właściwie dzisiaj przyszliśmy. Także może przyspieszmy. A co tam na cienkim? Zapytacie. A trochę złomu jest. Jakoś tak ułożenie też się pozmieniało. Taker. Resztki latarki. Trochę złomu jest, trochę się ułożenie pozmieniało. Także w sumie nieźle to wróży. A to? O kurde. A, do tego, do kuchenki. Myślałem, że coś ciekawszego.
Drzwiczki do pieca. Niektórzy biorą na wędzarnię. Ale ja jeszcze w sumie ani jednej nie kupiłem w życiu. O, ale to jest fajne. Co tu pisze? Wszystko małe. Ale fajna skrzynka. Jak mam grosze za to zapłacić, to czemu nie? Jest tak lekkie, że zapłacę 2 zł, a będzie dobrze. Ja pierdzielę. M3 razy 32, tak? Dobrze widziałem? M3 razy 32,5. Wszystkie są M3. Weźmiemy ze dwa opakowania. O. I też wszystkie M3. Tak, M3 razy 32,5. Ale ktoś kasę wywalił. O, tu był ten atlas do ćwiczeń. Super Giant Gym. No tak, na 100%. O, do kominka. Elegancko tu dzisiaj. Coś oprócz tego? Dobra, oprócz tego wyłączę sobie kamerę, przejrzę to sobie na spokojnie sam i jeszcze teraz i później wam pokażę główny punkt programu. Kurde, skąd oni mają takie dostawy? Patrzcie. Potęga. Potęga. Tworzyć można rury, takie, takie profile, takie, takie, kurde. Masakra. Wszystko to długie, może krzywe, okej, ale do jakiejś wiaty czy do czegoś? Kurde, przecież jak będę budował wiatę, to przecież tu przyjadę, nakupię tego po 2,50. Patrzcie, taki profil to ja pierdzielę, atom tego nie ruszy. Znaczy tam jest, na końcu się rozgięło, znaczy na szwie puściło, to się zaspawa i już. Nie ma problemu.
Trzeba nagrać podsumowanie. No powiem wam tak, trzeba. Chcę nagrać podsumowanie, bo na szczęście te profile tam leżały. Głównie jechałem, żeby je oglądnąć, czy tam dalej są. Na szczęście są. Trochę faktycznie już przegrzebane, ale są. A więc będę musiał sobie to wszystko pomierzyć, co ja to chcę, jak ja to chcę. No i po prostu tam jechać i wyciąć to, co potrzebuję. Ale jak już byłem, no to wiecie, już myślę, już wrzucę tą, wyciągnę tą kamerę. Szybko przejdę z wami, zobaczę, będzie coś ciekawego. Fajna skrzyneczka z napisem wszystko małe. O, teraz może będzie lepiej widoczna. No nie. Jakoś tak mam wrażenie, że zaparowany trochę jest. No taka skrzynka, wszystko małe. Też ta sama ta skrzynka najmniejsza nie jest. 43 na 21. Głęboka na 10. Także nie będzie źle. Skrzynka chyba poleci dalej. W skrzynce jeszcze namaniłem po 100 sztuk tych woreczek ze śrubami M3. Długość 32,5 mm, także dość fajnie. Ja sobie wziąłem 3 woreczki, tak tam było, nie wiem, z tych woreczków ile z 20, z 30, dużo? Nie, 4 woreczki, no to wziąłem 4 woreczki. Stwierdziłem, że rzadko, bo rzadko, ale jak już będzie potrzeba takie M3, to już to warto wziąć, zresztą w tych pieniądzach 2,50 za kilogram, to też nie przesadzajmy. W sumie za to wszystko 3 kilo, 7,50. Uważam, że nieźle. Zobaczymy, co będzie z tą skrzynką. No, zobaczymy. Także zobaczymy. <laughs> Trochę masło maślane, ale zobaczymy. No, także kończę. Pozdro.